Cztery i pół tysiąca godzin. Czy wiesz, że na jednym szkoleniu spędziłem właśnie cztery i pół tysiąca godzin? Przecież to jest kilkaset dni, cała masa czasu. I dzisiaj o tym Tobie powiem. Dzień dobry! Słuchajcie, witam Was w niedzielę. Lecę właśnie na szkolenie. Mam jedzonko. Wszystko się zgadza. Sporo na minusie jest. Ja w samej bluzie. Wszystko się zgadza. Pamiętam, jak kiedyś myślałem w, w takich kategoriach, że fajnie mieszkać w ciepłym kraju, dlatego że cały czas człowiek ma taką letnią garderobę, nie ma tych kurtek, nie ma tego wszystkiego. A okazuje się, że może też nie być tego wszystkiego, mieszkając jednocześnie w Polsce, więc da się? Da się. Powiem wam, że coś na te ostatnie trzy dni kursu N T G, który prowadzę w Warszawie, to jestem idealnie na czas, ewentualnie dwie minuty przed albo minutę po. A to oznacza, że trzeba coś ze swoim wstawaniem zrobić, bo troszeczkę za późno wstaję. Jak na, jak na prowadzenie kursu dziewiątej, to ja chwilę przed ósmą schodzę z łóżka i tam powoli zaczynam się ogarniać. Eee, a to oznacza, że będzie trzeba coś zrobić ze swoim kładzeniem się spać, bo tutaj jest ewidentnie problem, gdyż e, no po północy chodzę i coś, coś się, coś się popsuło, coś się rozregulowało. Trzeba będzie to poprawić. No powiem wam, że tutaj jedyne co to e, kierownica podgrzewana by się przydała w tym samochodzie. Nie ma jej. Smutek. Nie wiem, czy są jeszcze wtedy, jak on był produkowany, bo to jest dwa tysiące ósmy rok, to, to były w ogóle podgrzewane kierownice. Czasami mam takie rozkminy, czy ja jako mężczyzna nie powinienem się bardziej interesować motoryzacją, bo się interesuję tyle, ile e, i takie niemęskie to się wydaje, no nie? Jakby każdy facet, rozmowy o samochodach, a u mnie jest tak, że kojarzę tematy, wiem, które samochody mi się podobają, no ale tak się przyjął troszeczkę, no nie? Że faceci to piłka nożna, tutaj to w ogóle ja odpadam praktycznie. Prak- teraz kompletnie jestem na czasie, nawet nie wiem, kto, nie wiem, jakąś Ligę Mistrzów wygrał ostatnio. Kiedyś nawet było tak, że lubiłem, jak były jakieś takie, wiecie, duże wydarzenia, czyli po prostu jak jakiś fajny finał Ligi Mistrzów, to wtedy gdzieś tam z kumplami spotkanko, browarek i tak dalej. Teraz, teraz nie. E, motoryzacja też średnio, ale zdecydowanie lepiej niż e, piłka nożna. Czyż Warszawa nie jest piękna w weekend? Zobaczcie, po prostu dwa pasy, ja jadę sam, jest cudownie. Wjechałem niecałe piętnaście minut przed e, kursem, będę na czas, po prostu żyć umierać. Słuchajcie, pamiętam jak e, z Maćkiem czasami na kurs jeździliśmy i tam Czasami pytaliśmy się, czy są korki na przykład dojeżdżając, braliśmy sobie jakąś taksóweczkę, bo po prostu nie wiedzieliśmy, ile będziemy musieli wcześniej wstawać, żeby dojechać na czas. E, I koleś, i to się zdarzyło kilka razy. E, pytali się ludzie, znaczy taksówkarze pytali się, a skąd jesteście? Mówimy, że z Warszawy. Nie, to dla was nie ma korków. Jest spoko. E, I dotyczyło to, wiem, że Szczecina, dotyczyło to Opola i jeszcze jakiegoś miasta, ale to, to już teraz nie pamiętam. Ale jak się mieszka w Warszawie, to rzeczywiście te korki w innych polskich miastach są naprawdę małe. O ile są. Minus jedenaście się okazuje. To zdecydowanie chłodniej niż wczoraj. I czuję po rękach to. Niekoniecznie właśnie po gdzieś tam klacie i tak dalej, że te kurki nie mam, tylko właśnie po rękach. Ale to może też przez to kierownicę, która po prostu kolosalnie, ekstremalnie zmarzła w nocy. Uuu. No i mamy taką zimę. Konkret. No i widzimy się kolejnego dnia. Miałem wczoraj tego vloga dokończyć po szkoleniu masażu tkanek głębokich, ale tak mi się nie chciało, że stwierdziłem, że nie jest to tego warte i skończymy sobie dzisiaj, czyli w poniedziałek. I pogoda jest kompletnie inna. Niskie temperatury, śnieg i już nie za bardzo da się wyjść bez kurtki w taką pogodę, bo troszeczkę zawiewa. Soczi! No i mamy zimę taką pełną gębą, konkretno, nie dość, że mróz, to jeszcze ulice zaśnieżone, całe białe. Wczoraj moja żona narzekała, byliśmy na spacerze wieczorem z pieskiem i mówi, no ta zima jest taka, nie czuć tego klimatu, ulice czarne, nie ma śniegu w ogóle, tylko minusowa temperatura, więc tak słabo trochę. No i wstajemy dzisiaj, a tutaj proszę w Warszawie zamieć. Więc już jest prawdziwa zima, czuć ewentualnie, ewidentnie czuć klimat, że jest po prostu środek zimy, jest luty. A tak w ogóle, to ja dzisiaj do gabinetu jadę. Nie dlatego, że mam pacjentów. Nie, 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 pacjentów mam jutro i pojutrze. Nie dlatego, że mam szkolenie na sali, bo ja już swoje trzy dni zrobiłem, teraz jest kolej Maćka i on ma trzy dni M T G. Ale dzisiaj mamy dzień nagrań na mój kanał głównie e, i będziemy właśnie na tym kanale, co teraz jest, jeśli oglądasz to, e, nagrywać autoterapię.
Różne, bardziej na kręgosłup dzisiaj. Będzie taki, e, taki dzień, że robimy naprawdę fajne rzeczy pod kątem tego, co może poprawić mobilność twojego kręgosłupa, jak to możesz zrobić samodzielnie i jak możesz pozbyć się bólu ewentualnego kręgosłupa, jeżeli dotyczy on jakichś właśnie problemów związanych z zaburzeniem hemodynamiki i tak dalej, czyli takich dyskopatycznych bardziej. E, no i zaczynam sobie dzień od kawki, neurokawki do neuroklubu, tak wiem, dużo słowo neuro. Ostatnio się na nim zafiksowaliśmy i póki co nam się jeszcze to nie znudziło. I będziemy mówić sobie o social mediach, o tym, żeby robić to dobrze, żeby z nich byli nasi pacjenci, ale żeby nie poświęcać na to całego etatu, bo to też nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby wykorzystać je jako narzędzie do pozyskiwania pacjentów, do stworzenia społeczności, dziel-, dzielenia się swoją wizją terapeutyczną i właśnie będziemy sobie o tym mówić. Tam dużo osób ma różne bloki związane z tworzeniem, a z tego powodu, że się nasłuchali, że to musi być, wiecie, idealnie, zawsze piękne zdjęcia, zawsze fajny tekst, zawsze mądre rzeczy, zawsze jedyne w swoim rodzaju, niepowtarzalne. A tutaj się okazuje, że nie o to tak naprawdę chodzi. To, to też jest ważne, ale nie tylko. Dobra, zaraz tu się będzie działa magia. Bach, właśnie kapucinko zostało zrobione. E, fajnie było, troszeczkę przedłużyło mi się, bo poruszyliśmy super ciekawy temat i fajna dyskusja się wywiązała i tak dalej, więc było spoko. To jest w ogóle mój setupik do nagrywania a, takich live'ów, więc po prostu oczywiście laptopik, kamerka internetowa, trochę musiałem się doświecić, bo było ciemno i tutaj mikrofon taki podcastowy, więc wygląda to, wygląda to tak. No i szklanka wody, którą powinienem wypić, a nie wypiłem. Dzisiaj poruszyłem sobie temat social mediów i po prostu tego, jak to można robić w sposób fajny, jednocześnie nie angażując aż tak dużo czasu. I okazuje się, że można wytworzyć sobie pewnego rodzaju algorytm, że de facto poświęcam jednego dnia więcej czasu, później sobie to wszystko, wiecie, skrupulatnie dzielę, jednocześnie robię sobie zdjęcia i okazuje się, że mam fajne materiały stworzone na tydzień cały przykładowo, tak? Bo oczywiście, jeżeli jestem na początku drogi i chcę budować swoją markę osobistą, to prawdopodobnie tych treści powinno być na początku więcej. A później oczywiście jak tych potencjalnych pacjentów, klientów jest e, coraz, coraz, coraz więcej, ta społeczność buduje się, to nawet można to troszeczkę e, częstotliwość zmniejszać. Słuchajcie, do mnie czasami dochodzą takie e, ciekawe przemyślenia i mając wczoraj po raz któryś raz kurs masażu tkanek głębokich, to ja sobie zdałem sprawę, że to jest prawdopodobnie ponad setny raz, po, tak sobie ostatnio wyliczałem, to między sto a sto dziesiątym, dziesiątym szkoleniem e, jesteśmy, a to daje sześćset sześćdziesiąt dni szkoleniowych.
To jest prawie dwa lata szkolenia jednego o jednej tematyce, które oczywiście ewoluowało bardzo dużą ilość razy. I ten kurs, który jest teraz, to on wygląda kompletnie inaczej niż ten kurs, który był prowadzony ponad sześć lat temu, od którego zaczynaliśmy. Więc zmieniło się bardzo dużo. To, co zostało wspólnego, to jest czas trwania tego kursu, bo zawsze trwało sześć dni. I na początku było tak, że były to moduły dzielone na trzy razy dwa dni, a czasami robiliśmy sześć dni. Teraz robimy tylko i wyłącznie intensywne sześciodniowe szkolenia. I do osiemdziesiątego szkolenia mniej więcej ja miałem, a prowadziłem wspólnie z Maćkiem wszystkie sześć dni. Oznacza to, że to było czterysta osiemdziesiąt mniej więcej dni szkoleniowych i to jest praktycznie półtora roku szkolenia. I tak sobie jak o tym myślę, to mówię, kawał swojego życia terapeutycznego i szkoleniowego właśnie spędziłem na szkoleniu z masażu tkanek głębokich. Teraz jest tak, że od około trzydziestu szkoleń praktycznie dwa lata e, prowadzę już tylko trzy dni. E, pierwsze trzy dni tego szkolenia jest dziewięćdziesiąt, co daje mi jakoś pięćset siedemdziesiąt dni spędzonych na masażu tkanek głębokich. A oczywiście nie jest to jedyne, jedyne szkolenie, które prowadzę, dlatego że jest jeszcze terapia nerwomięśniowa, która no nie jest aż tak liczna, jest ich dopiero tych edycji było kilkanaście, więc niespecjalnie dużo, ale też wcześniej prowadziliśmy razem z Maćkiem terapię punktów spustowych, jeszcze dawno temu prowadziłem masaż klasyczny, jakaś terapia bańką zdarzyła się, jakieś rzeczy bardziej relaksacyjne i to jakbym sobie wszystko sumował, a pewnie sumuję się sobie, to prawdopodobnie da jakieś około siedmiuset dni szkoleniowych. To jest naprawdę... Oprócz tego, że nawet tych szkoleń z masażu tkanek głębokich było ponad setka i średnio na naszym kursie naszym jest około dwudziestu ośmiu osób. Bardzo rzadko zdarza się, że jest tam jedna, dwie osoby więcej, bo to jest taki nasz standard. Czasami zdarzało się, że było dwadzieścia cztery albo dwadzieścia sześć, a to oznacza, że jak sobie to pomnożymy, to przewinęło nam się przez ręce prawdopodobnie ponad dwa i pół tysiąca osób zainteresowanych masażem tkanek głębokich i są to osoby młode, bardzo fajne, kreatywne, ciekawe i no to był taki jeden z głównych czynników, a, który powoduje do tej pory zresztą, że de facto robimy bardzo podobne rzeczy, bo ten kurs, wiecie, on aktualnie już od jakichś kilku miesięcy nie zmienia swojej formy. On wygląda tak samo, więc my dokładnie wiemy, którego dnia, co będziemy robić, jak to będzie wyglądało, czasem jakie pytania padną, ale z racji tego, że poruszamy się właśnie osób ciekawych, kreatywnych, którzy są w większości przypadków pasjonatami i kochają to robić, to jest no niesamowita sprawa. To jest po prostu, jestem za to mega szczęśliwy i cieszę się, że mogę to robić, bo jest to no ewidentnie Coś zajebistego. Muszę któregoś dnia usiąść i zrobić takie dokładne statystyki, bo no, daje to pewną perspektywę. Jak są takie momenty, że wiecie, zastanawiacie się, że kurde, co ja robię, ile czasu na to poświęcam, czy jest to w porządku i tak dalej. Czyli macie jakieś takie wyrzuty w stosunku do siebie, to potem taka perspektywa daje, że what? Ile czasu? Ile godzin? Ile dni? Z iloma osobami miałem kontakt? I to się nam po prostu nie mieści w głowie, bo rzadko jest tak, że staramy się dostrzec taką szerszą perspektywę. Czasami, wiecie, widzimy z dnia na dzień, jak wygląda mój tydzień, jak miesiąc. Czasami sobie robimy zestawienie roczne, a później okazuje się, że w perspektywie kilku lat to jest po prostu kosmos. Jak my na przykład zmieniliśmy gabinet e, na Mokotowie i po prostu przekładaliśmy karty pacjentów, to się okazało, że mieliśmy tam tysiąc chyba osiemset unikalnych pacjentów, czyli po prostu osób, które nam zaufały, trafiły do nas. tysiąc osiemset osób. Oczywiście z jednymi widzieliśmy się raz, z niektórymi pięć, z innymi dziesięć, z innymi pewnie jeszcze więcej, więc to jest po prostu no, olbrzymia liczba, która de facto tak dość szybko to, to szybko to minęło, bo to było trzy lata, dwa, trzy lata, jakoś coś takiego. To było na tyle. Zabieram się w takim razie, ponieważ no, miałem skończyć to wczoraj, a zakończyłem to dzisiaj. Tą perspektywę, która po prostu rozwaliła mi, rozwaliła mi głowę. Prawdopodobnie tych osób przewinie się przynajmniej jeszcze kilkaset, a może kilka tysięcy. Wszystko zależy od tego, jak długo takie szkolenia będziemy prowadzić, bo no będziemy prowadzić, dopóki będzie to sprawiało nam fun, frajdę, będzie to coś ciekawego. Jak w pewnym momencie stwierdzę, że wolę siedzieć w gabinecie, pracować z pacjentami, to pewnie tak też, tak też będę robił. Albo, nie wiem, prowadzić szkolenia online'owe. No nie wiadomo, wszystko się może wydarzyć, może być różnie. Najważniejsze to, żeby się nie zmuszać do tego, co robimy, bo oczywiście to nie jest tak, że jak coś jest naszą pasją aktualnie, to tą pasją będzie do końca życia. Zabieram się, mam jeszcze dzisiaj sporo rzeczy do zrobienia, do nagrania. Tak jak mówiłem, będziemy tworzyć terapię dla Was, może jakieś przybitki będą. A teraz zabieram się za jedzonko. A testuję sobie catering. Prawdopodobnie pogadamy sobie troszeczkę o takiej formie żywienia, dlatego że e, robię to przede wszystkim z tego względu, gdyż mam mało czasu na myślenie o pozyskaniu jedzenia, zrobieniu tego jedzenia, zastanawianie się, co w ogóle na co jestem głodny, a to po prostu rano dostaję paszę pod drzwi i jest dobra. Jest to ciekawe uczucie, wcześniej z cateringów nie korzystałem nigdy i no podoba mi się póki co. Jeżeli lubicie taką tematykę, którą tutaj poruszam, czyli trochę lifestyle'u, trochę treningu, trochę terapii, fajne rozkminy, to oczywiście pamiętajcie o tym, żeby ten kanał subskrybować. Macie taki czerwony przycisk, macie dzwoneczek i wtedy nic nie przegapicie, a ja po prostu będę zadowolony, jak sobie zerknę w statystyki i mówię, o, coraz więcej ludzi, kanał się rozwija, fajnie, czyli to znaczy, że to się podoba innym i super.